Możemy przyjąć, że C D Projekt Red rozbudziło apetyty na dobrą, dynamiczną produkcję osadzoną w bardzo ciekawym cyberpunkowym świecie. Nie będziemy tutaj podejmować dysputy o tym, czy koniec końców Redom udało się dostarczyć, czy nie. Fakt pozostaje faktem, że gracze nadal łakną tytułów w tym klimacie i z pocałowaniem w rękę sięgają po wszystko sygnowane tą niewyeksploatowaną jeszcze stylistyką. Przynajmniej tak myślą deweloperzy. Niemniej grzechem byłoby nie sprawdzić ciekawego dziełka lądującego w Game Passie. Tak więc, panie i panowie, siemanko, z tej strony Maxior i dziś powiem wam kilka słów o The Ascent, wydanym na Xbox One i Series oraz P C-ty. Przenosimy się na planetę Veles, która jest mokrym snem wszystkich złych i bezdusznych korporacji, zakładając, że korporacje śnią o milionach zmuszonych do pracy przepotężnym zadłużeniem trybikach budujących dobrobyt elitu sterów. Nie ma owocowych czwartków, casualowych piątków, a jedynie ciężka orka w pogoni za dobrobytem, który niczym kij na końcu marchewki jest na wyciągnięcie ręki, a którego jednak zdobyć nie sposób. Wszystko wydaje się funkcjonować, jak to sobie korpokrezusi wymyślili, aż tu nic tego nizowego wszystko pierdykło i tytułowa zła do szpiku korporacyjnego pionu zarządzania firma The Ascent upada, wywołując tym samym ogólnoplanetarny chaos spowodowany walką o przejęcie władzy. Wcielamy się więc w szarego korpolutka, który łapie za broń i robi niemal to co zwykle, czyli próbuje przeżyć, z tą różnicą, że teraz w ogóle, a nie od pierwszego do pierwszego. Wykonuje więc zlecenia dla ważniaków stoczących boje o dominację ugrupowań, które z zasady polegają na tym samym, czyli idź od punktu do punktu, strzelając po drodze, strzelaj na miejscu i wracaj, nie przerywając strzelania. I w zasadzie jest to spory problem The Ascent, które operuje niezwykle wysokim potencjałem zapewnionym przez setting czy świetnie zrealizowane mechaniki, a wykłada się ostatecznie na tym, że jest monotonne i fabularnie miałkie. Bo samo zawiązanie intrygi potrafi zaciekawić i mamy tę motywację, by dążyć do odkrycia wielkiego spisku stojącego za bankructwem tytułowej korporacji. Problem jednak polega na tym, że aby zagłębić się w całą historię, musimy się przebijać przez cały wór miałkich i średnio zagranych dialogów, okraszonych od czasu do czasu średniej jakości cutscenkami. Łącząc to z liniowością i niezbyt wyszukaną konstrukcją poszczególnych misji, ciężko jest traktować The Ascent jako wirtuoza w opowiadaniu zajmujących historii. Nieco inaczej jest od strony samych mechanik rozgrywki, bo na przykład strzelanie jest tutaj wyborne, chociaż dosyć specyficzne. Każdy wystrzał jest mięsisty, a każda pukawka zapewnia odpowiedni feeling, sprawiając, że nie pomylimy shotguna z pistoletem na kapiszony czy folią bąbelkową.
Nieco wadzi motoryka naszej postaci, która jest nieco zbyt ociężała, przez co ciężko jest prowadzić intensywny ostrzał, jednocześnie lawirując pomiędzy pociskami nieprzyjaciela. Chociaż najprawdopodobniej taki właśnie był zamysł twórców, bo nawet pomimo oddania w nasze łapki uniku, gra nie jest skrojona pod typową naparzankę w stylu Rambo, ale bardziej przemyślane i eleganckie prowadzenie działań ofensywnych. Przede wszystkim strzelamy na dwóch wysokościach, co pozwala nam w pełni wykorzystać słabe punkty naszych oponentów przeciwko nim. Nasz nieprzyjaciel nosi hełm? Walimy w korpus. Ma odsłoniętą głowę? Sam się prosi. Nie mówiąc już o tym, że pełzających przy ziemi mutantów raczej nie trafimy, trzymając karabin na wysokości naszego czerepu. Kolejnym istotnym elementem jest system osłon, przypominający nieco ten z Gearsów, gdzie chowamy się za murkiem czy skrzynią i ostrzeliwujemy prącą w naszą stronę hordę. I jakkolwiek szanuję za koncept, tak uważam, że średnio do twin stick shootera to pasuje. Niestety zmuszeni jesteśmy do działania w ten sposób ze względu na niezwykłą kruchość naszego bohatera, którego kilka zbłąkanych kul może błyskawicznie odesłać na łono Abrahama. Zabawę jednak uprzyjemniają wszelkie dodatkowe zabawki, takie jak granaty, bariery spowalniające pociski czy przywoływane roboty strażnicze wspomagające nas w walce. Nie należy zapominać też o
Oczywiście.
rozwoju postaci, który sprowadza się do klasycznego dystrybuowania zdobywanych z każdym wbitym poziomem punktów pomiędzy kilka statystyk poprawiających naszą celność, dynamikę czy ilość punktów zdrowia. Oprócz tego mamy całe naręcze wszczepów podnoszących nasze umiejętności, czy modyfikacje i ulepszenia broni pozwalające posługiwać się nią jeszcze skuteczniej. No i co do broni mam pewne zarzuty. The Ascent bowiem w dosyć oczywisty sposób nawiązuje do Diablo, zasypując nas tonami porzucanego przez przeciwników złomu, co miałoby nas motywować do częstej zmiany ekwipunku i oręża. Niezwykle ważnym jest bowiem, by dostosowywać odpowiednie odporności wynikające z noszenia danego elementu pancerza do rodzajów obrażeń zadawanych przez oponentów w konkretnym segmencie. I o ile w przypadku pancerzy wszystko się względnie sprawdza i faktycznie dodaje element taktyczny do ubierania naszego panolka, tak z bronią jest już niezwykle biednie. Mamy jej dosłownie kilka rodzajów i po prawdzie, kiedy trafimy już na ulubioną pukawkę, to najlepiej jest inwestować w jej ulepszenia, zamiast zaprzątać sobie głowę przeglądaniem statystyk nowo zebranego szrotu. Oddać trzeba sprawiedliwość, że gra wygląda wybornie, idealnie łącząc przytłaczający mrok i kolorowe neony niczym w kultowej produkcji Ridleya Scotta. Miejscówki są niesamowicie różnorodne stylistycznie, wypełnione po brzegi całą masą postaci niezależnych, a przede wszystkim świat jest naprawdę duży. Co jest jednocześnie zaletą i wadą, bo niejednokrotnie w zadaniach musimy przebiec całą mapę od wyznaczonego punktu, co zajmuje zdecydowanie za dużo czasu. Niemniej trzeba przyznać, że klimatyczny i pełen detali świat planety Veles robi niemałe wrażenie. Wrażenie, które niweczone jest przez liczne błędy techniczne. Notorycznie, a to fragment mapy się nie ładuje, a to nie pojawiają się przeciwnicy, a to dzieją się jeszcze inne przykre niespodzianki. Gra pozwala też na rozgrywkę w kooperacji, czego nie dane mi było doświadczyć, gdyż do split screena brakowało mi chętnego, a przez sieć nie udało mi się z nikim połączyć mimo wielokrotnych prób.
Pozwolę więc sobie odpuścić ocenę tego elementu. I to tyle, jeśli chodzi o The Ascent. To taki trochę nieoszlifowany klejnot, bo gra ma niesamowity potencjał na to, by stać się wyborną produkcją, zawstydzającą wiele tych z wielkimi budżetami. Niestety tak sobie opowiedziana historia, nienatchnione zadania czy cały wór błędów technicznych sprawiają, że pokochać tę grę jest trudno. Chociaż warto, bo pod tą warstwą marności kryje się naprawdę niezły tytuł. I tą nieoszlifowaną myślą kończę. Cześć.